Partnerem dzisiejszego odcinka jest portal kolegi Spustnico, który przygotował dla Was nagrody. Rozdaje iPhone'a 5 oraz nagrody pieniężne o wartości ponad 1000 zł. Jeżeli chcecie coś zgarnąć, wygrać iPhone'a 5, 1000 zł lub kilka innych fajnych nagród, zapraszam na ich stronę, link macie oczywiście w opisie. Cześć, witajcie w kolejnym przeglądzie potworów z Minecraft. W dzisiejszym odcinku dowiecie się wszystkiego o strasznej wiedźmie. Przedstawię wam o niej wszystkie najważniejsze informacje, opiszę jej zachowanie w trakcie walki oraz powiem wam, gdzie na nią możecie napotkać. Życzę wszystkim miłego oglądania. Wiedźma to nowy mob dodany do gry w aktualizacji 1.4. Jest drugim walczącym z dystansu mobem w normalnym wymiarze, ma podobny wygląd do mieszkańców wsi, a na nosie charakterystyczny dla wiedźm pryszcz. Łącznie ma 26 punktów życia, czyli dokładnie 13 serduszek. Łup, który możemy z niej zdobyć, jest dosyć duży i nawiązuje do składników mikstur. Po zabiciu wypada z niej szklana butelka, butelka z wodą, proszki takie jak jasnopył, czerwony proszek i proch strzelniczy, oko pająka, patyk oraz cukier. Wszystkie te przedmioty w ilości od 0 do 6. Poza tym bardzo rzadko możemy zdobyć także mikstury siły, życia i odporności na ogień. Wiedźmy możemy spotkać w charakterystycznych, rzadko pojawiających się na biomie bagiennym chatkach. Chatki te są zbudowane z drewna oraz utrzymywane nad bagnami czterema filarami z pni drzew. Wnętrze takiej chatki wyposażone jest w stół warsztatowy oraz pusty kocioł. Chatka taka zawsze zamieszkana jest przez jedną wiedźmę, no chyba że wypadnie, to wrócić nie wróci, bo przecież latać nie umie, a drabiny nigdzie tu nie widzę. Na parapecie ujrzymy także muchomorki posadzone w doniczce. Widocznie wiedźma ma tu dosyć wesoło. Po zaatakowaniu wiedźmy w jej rękach pojawia się eliksir, którym podczas walki będzie w nas rzucać. Ma ona do dyspozycji 4 mikstury, którymi może nas atakować. Miksturę trucizny, szkody, słabości i spowolnienia. Dodatkowo, gdy sama straci życie, użyje na sobie mikstury regeneracji, natomiast gdy się pali, miksturę odporności na ogień. Wiedźma nie pali się na słońcu oraz w 85% jest odporna na negatywny wpływ mikstur. Także zalanie ją lawą lub podpalenie nic nam nie da, ponieważ użyje wtedy wspomnianej już wcześniej mikstury odporności na ogień. Dodatkowo odporna jest na uduszenie. Najlepszą bronią na wiedźmy są łuki strzały. W porównaniu do eliksirów, które mogą być rzucone na 9 kratek, strzały mogą dolecieć nawet 24. Innym sposobem jest rzucenie się na nią jak szalony, robiąc z jej ciała masakrę naszym diamentowym mieczem.
To tyle, jeżeli chodzi o wiedźmy. Myślę, że z taką wiedzą nie powinniście mieć z nimi jakichkolwiek problemów. Jeżeli są jeszcze pytania, możecie oczywiście zadawać je w komentarzach. Z góry dziękuję za każdą łapkę w górę, bardzo to doceniam. Ja nazywam się Patryk, zapraszam wszystkich do subskrybowania. Dziękuję za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Widzimy się w następnym i pozdrawiam. Czy wiedziałeś, że nos wiedźmy w odróżnieniu od nosa wieśniaków się rusza?